Także posłuchałam męża, to się rzadko zdarza. <laughs> Ale chyba mało komu podoba się to, co robił kiedyś na swojej twarzy. Tak mi się wydaje. A jeszcze <laughs> chciałam, żeby było ładnie widoczne, wsadziłam do góry nogami, więc cześć kochani, witam Was serdecznie w filmiku, który bardzo cieszę się, że mogę dla Was nagrać, ponieważ są to zakupy, nowości, prezenty, także dużo dobroci, dużo pieniędzy <laughs> poszło z konta, ale na konto nie patrzmy, jutro wypłata, więc będzie lepiej, będzie budżet podreperowany. Mam dla Was właśnie kilka rzeczy, które kupiłam w ostatnim czasie, mam też trochę prezentów. Myślałam, że pokażę Wam dzisiaj jeszcze w tym filmiku moje nowości z Glam Shopu, ale podejrzewam, że przez Wielkanoc, przez święta, przez przerwę ta paczka będzie szła dłużej, więc pokażę Wam te rzeczy w oddzielnym filmie. I powiem Wam, że też trochę mnie poniosło, bo dzisiaj rano dostałam cynkę od Kasi, że Biba od Nataszy Denony wchodzi i tak klik, zapłać i poszło. Także jutro ją odbieram, więc będzie kosmetycznie, będzie dużo cieni, dużo produktów do oczu, do testowania właśnie w maju. Tak, już maj za rogiem, wow. Także jeśli nie chcecie, żeby Was ominęły zakupy, nowości, to oczywiście kliknijcie ten guziczek czerwony z napisem subskrypcja, dajcie kciuka w górę i lecimy. Tak, żeby przyjemniej od razu, bo wiecie, kciuk w górę i oglądamy, ok? Umawiamy się, może tak być. Więc dobra, na początek pokażę Wam po prostu przed sobą rzeczy, które kupiłam. I to jest taka różowa gąbeczka, którą kupiłam w Aldi. Niestety nie mam opakowania, bo wyrzuciłam. Pokazywałam Wam na Instagramie, więc zapraszam Was na moje Instastory, bo tam jesteście najbardziej na bieżąco z jakimiś nowościami. I to jest gąbeczka, która była dzisiaj umyta, więc ona oryginalnie jest troszkę mniejsza. Po umyciu straciła też trochę koloru, była taka bardziej, że tak powiem, neonowa. Cena funt 49 w Aldim, ale powiem Wam, że ja tej gąbki Wam nie polecam, bo kiedy Wam pokazałam na Instagramie, to mówiłyście, o super, daj znać, bo wiecie, cena po prostu jest śmieszna, no 1,5 funta. Soki nieraz są droższe w sklepie, ale powiem Wam, że nie polecam tej gąbki. Jeśli chodzi o aplikację korektora pod oczy lub podkładu, no to sprawdza się bardzo słabo. Całkiem w porządku do blendowania produktów kremowych, do konturowania, do aplikacji na przykład, nie wiem, pudru na twarz, jeśli chodzi o taki baking, oczyszczenie, konturowanie, jakie ja lubię, ale raczej nie pobiegnę, nie kupię hurtowo po prostu kartona tych gąbek, żeby, nie wiem, mieć na warsztaty, czy nawet dawać dziewczynom w formie prezentu, bo uważam, że są bardzo przeciętne i jest niby miękka, ale dosyć twarda. Więc nie wiem, jeśli będziecie na zakupach i macie na nią po prostu mega ochotę, to dużo nie stracicie, przetestować można, ale na pewno nie zastąpi mi ona blended gąbek, bo to są póki co moje ulubione gąbki. Aha, jeszcze mam tutaj z wierzchu, w sensie z boku rzeczy, które myślę, że Wam pokażę, bo gdybyście pytały, co masz na ustach? Aha, dobra, zanim usta i makijaż, no to tak, włosy, tak wiem, jeszcze bardziej urosły. I na żywo one są trochę chłodniejsze. Aparat mi trochę przekłamuje te tony, bo dosyć jasno na zewnątrz i to światło tak mocno wpada.
Ostatnio była Aga, właśnie rozjaśniałyśmy włosy, to już teraz jest efekt po dwóch myciach, czyli toner mi poschodził i na pewno są o wiele jaśniejsze, są chłodniejsze niż były wcześniej, ale jeszcze wiecie, przynajmniej takie jedno porządne farbowanie i będą takie super, super chłodne, ale podoba mi się, jak to wygląda. Mam jeszcze fioletowy szampon do użycia, ale chciałam Wam pokazać właśnie tak na świeżo, bo wczoraj nagrywałam vloga, którego pewnie widzieliście, nie wiem, wczoraj czy przedwczoraj, i tam włosy miałam spięte, bo ja lubię mieć rozpuszczone włosy, kiedy one są takie jednodniowe, takie świeże po umyciu. Na drugi dzień też od razu jest kucyk. Ale na ustach mam pomadkę od Fenty Beauty. To jest taka chłodna, różowa pomadka, którą bardzo lubię, bo myślę, że do mnie pasuje, ale później 2 dni po jeszcze mam przesuszone po niej usta, a na oczach mam coś, co pożyczyła mi Kasia. To jest paletka od pana Marka Jacobsa. To jest ten numerek 820. Bardzo chłodna, bardzo smoky, ale powiem Wam, że najbardziej z tej paleta podoba mi się cała, zwłaszcza ten błyszczący kolor, ale ogromnie podoba mi się to, jak wygląda na mojej powiece ten jasny taki właśnie ecru kolor, ponieważ ja mam go we wewnętrznym kąciku zamiast rozświetlacza pod łukiem brwiowym i mega podoba mi się takie właśnie rozświetlenie matowym cieniem tej okolicy na oczach, więc to jeśli chodzi o makijaż. Dobra, wracamy do zakupów. W TK Maxie wczoraj kupiłam kalendarz, który tak leżał przy kasie, ale wiecie, ja kocham kwiaty. Tutaj widzę coś, nie wiem, a la piwonie i to jest taki właśnie planer, który kosztował 9,99, bardzo duży, fajnie wykonany. Tutaj mi się spodobało z przodu, że jest taka właśnie jakby zakładka, czy nie wiem, na rachunki, czy coś, można sobie wszystko fajnie, szybko wrzucać. I ten kalendarz jest już od sierpnia 2019, czyli tak naprawdę za chwilę będę mogła zacząć go używać. I on jest aż do grudnia 2020, więc naprawdę porządny planer, tutaj będę mogła sobie wszystko spisywać. Miejsca jest wystarczająco, więc taki nieplanowany zakup, ale wiecie, jak jest w TK Maxie, jak się Wam coś podoba, to trzeba od razu kupować, brać, bo później tego nie będzie, więc uważam, że jak za dyszkę, jeszcze mam tą kartę zniżkową, w sumie 9 funtów mnie to kosztowało, także super, bo jest przepięknie wykonany i taki, wiecie, na ponad rok, także mega. I miałam ochotę na jakąś właśnie taką wiosenną świeczkę, coś dużego, żeby mogła właśnie postawić i wieczorami palić. I znalazłam właśnie taką gigantyczną świeczkę, ona z aż 3 knotami. Dla mnie to pachnie jak cukierki Nim 2. Wiecie, łakoci i witaminy. Tak to dla mnie pachnie, także mamy 3 knoty, świeczka jest ogromna, kosztowała 12,99, czyli dosyć duża na świeczki z TK Maxa, ale jest ogromna. I to jest właśnie zapach Orange Blossom Honey. Marki chyba nie kojarzę, nie miałam wcześniej od nich żadnych świec, ale jest duża, ma taki bardzo ładny właśnie jasno-żółty odcień i myślę, że będzie nawet ładnie tutaj w tle wyglądała, żeby mi się tutaj ładnie komponowała. Ja zawsze, zauważyliście to, że od kilku lat, jak przychodzi wiosna, mam ochotę na jakieś żółte akcenty tutaj w sypialni, jakieś poduszki czy cokolwiek, więc <laughs> Podobnie jest tym razem. W Range'u, The Range, kupiłam 12 ramek, które wyglądają w ten sposób, mają takie lekkie zdobienia i to są ramki, które kosztowały na przecenie 2,61. Pokazywałam Wam to we vlogu, albo pokażę we vlogu, nie kiedy co idzie, ale cena myślę, że jest rewelacyjna, bo mam takie ramki, które mam gdzieś w domu. Tutaj właśnie z boku, gdzie mam te obrazy. Może Wam pokażę, o co mi chodzi, bo tak nie jest dla mnie problemem ruszyć ręką do góry. O, czekajcie, tu, tu, tu. Czy Wy to zobaczycie? O, właśnie te ramki. O, dobra, wracamy. <laughs> Wracamy na dół. One kosztowały chyba coś koło 8 funtów w Tesco, więc dużo. Miała kupić 8 ramek, to kosztowałoby mi to 80 funtów, a tak to 20, nie, niecałe 30 funtów za te ramki zapłaciłam. I ja chcę właśnie w salonie wszystkie swoje dyplomy, certyfikaty i tak dalej dookoła toaletki przywiesić. Miałam jeszcze 12, ale wiecie, Andrzej pomyślał i mówi, weź na zapas, bo później będziesz miała kolejne, to pewnie będziesz miała problem, żeby trafić z tym samym wzorem. Także posłuchałam męża, to się rzadko zdarza, <laughs> i kupiłam. Z boku tutaj mam kilka kosmetyków kolorowych do pokazania. Ten film na pewno będzie długi, ale kto nie lubi długich filmów z zakupami? Ostatnio właśnie Kasia zaraziła mnie miłością do poszukiwania kolczyków na AliExpress. Dobra, wracam, bo <laughs> był listonosz z następnymi kolczykami. I to są kolczyki, których ja bym raczej nie nosiła, nie wiem, na imprezy, wyjścia lub, wiecie, po prostu tak <laughs> do ludzi, ale uważam, że są to przepiękne kolczyki właśnie do zdjęć, do makijażu. Powiedzmy, kiedy dziewczyny na przykład mają boba, takie krótsze włosy i jakiś, nie wiem, właśnie fuksjowy akcent w makijażu, to myślę, że takie właśnie piórka z czymś jeszcze takim połyskującym, odbijającym światło, jeszcze na tym tle z różami właśnie będzie wyglądało pięknie. Ja Wam kolczyków linkować nie będę, bo <laughs> na tym AliExpress coś znaleźć, jeszcze jestem tam, wiecie, świeża, jeśli chodzi o tą aplikację, ale wystarczy sobie wpisać, nie wiem, właśnie piórkowe kolczyki, coś takiego Wam skakuje i one są tam, nie wiem, po 2-3 dolary. I tu widzę, że przyszły mi jedne jeszcze. Kasia też je ma i one oczywiście trochę inaczej wyglądają na zdjęciu, a inaczej w rzeczywistości. Co mi tutaj wpadło? Aha, dobra, zatyczki. I to są takie właśnie perełki. Nawet nie wiem, czy Kasia nie miała makijażu oczu z tą paletką od Marca Jacobsa na Instagramie z tymi kolczykami. Bardzo ładne, bardzo eleganckie, bardzo proste. No wiecie, no jakość, <laughs> że tak powiem, ile kosztują, tak też wyglądają. To nie jest po prostu szczyt marzeń, ale też jest taka prawda, że te wszystkie kolczyki z Topshop i wiecie, takie po prostu droższe gdzieś w H&M-ie, to jest to samo Zara i tak dalej, bo Kasia też mówiła, że często właśnie na Zarze szuka kolczyków, a później patrzy za podobnymi na AliExpress, więc myślę, że Że fajne, fajne do zdjęć będą super i tanie przede wszystkim, tak, bo wydawanie, nie wiem, po 12-15 funtów na kolczyki trochę się mija moim zdaniem z celem. Mam tu kilka dobroci, które w ostatnim czasie właśnie kupiłam w John Lewis. No i kupiłam podkład, którego pierwsze wrażenia były na kanale Guerlain. Nie wiem, jak to wymówić. Francuski to nigdy nie był mi bliski, ale mam też podkład dzisiaj na sobie, bo stwierdziłam, że jak już się właśnie malować, nagrywać, no to warto będzie mieć kilka z tych produktów, że tak powiem, na buzi i uważam, że ten podkład wygląda przepięknie. Jest oddzielny filmik z pierwszym wrażeniem na kanale, także Wam serdecznie polecam zobaczyć. Podlinkuję Wam go w opisie na dole. I są to perfumy, jest to podkład, który wygląda jak perfumy. Przepiękna buteleczka. W sumie teraz to opakowanie kojarzy mi się z tym takim ekspresem do kawy, co jest taki właśnie trochę przekrzywiony, jak kurczak wygląda. Odcień 002, bardzo duża gama kolorystyczna, tony bardziej neutralne, bardziej żółte, bardziej opalone, więc jeśli szukacie podkładu, który jest średnio kryjący, delikatnie kryjący, rozświetlający, wygląda na skórze bardzo lekko i fajnie się utrzymuje. Mam go dzisiaj tylko przypudrowanego <laughs> pudrem MAC Next to Nothing, więc myślę, że wygląda przepięknie i w ogóle to opakowanie bardzo cieszy oko, na pewno go też będę do salonu wywoziła dziewczynom, żeby sobie spróbowały, bo wygląda bardzo, bardzo ładnie, taki podkład upiększający, jak to zresztą w Guerlain. Kupiłam drugie opakowanie bazy z Lancome. Pierwsza prawie mi się kończyła, dobrze mówię, i dałam opakowanie Kasi na przetestowanie i to jest ta baza właśnie Prep plus Hydrate i ja tą bazę miałam chyba gdzieś od października, tak mi się wydaje, lub listopada, więc naprawdę przez te, nie wiem, powiedzmy 5 miesięcy, 6 jej używałam i byłam z niej naprawdę bardzo zadowolona. Lekka baza, która się szybko wchłania i skóra jest taka bardzo mięciutka po niej i przygotowana na podkład nawet bardziej takie kryjące, bardziej zastygające. Jedna z moich ulubionych baz, no wiecie, żeby kupić drugi raz tą samą bazę, to naprawdę coś w niej musi być, ciągnie mnie do niej, więc stwierdziłam, że biorę kolejną sztukę, bo nie chcę kombinować, a o tej bazie u nikogo nie słyszałam, więc jak będziecie po prostu gdzieś na wyspach Lancome, to dotknijcie ją sobie i poczujcie właśnie, jaka skóra od razu jest po tej bazie. Po prostu, no nie wiem, wyjątkowa jest ta baza, uwielbiam ją. Widzieliście też na pewno już filmik, jeśli widzieliście ten z Guerlain, to też widzieliście filmik, w którym testowałam ten nowy korektor marki Touche Éclat.
Nie, marki, wróć, marki YSL, Touche Éclat, ten bardziej kryjący. Ja mam go w numerku 05 Vanilla. Różni się tym od klasycznego opakowania. Tutaj jest taka czarna wstawka i bardzo podobny, jeśli chodzi o ten klasyczny YSL. Mam też ten klasyczny dzisiaj pod oczami, ale powiem Wam tak szczerze mówiąc, że chyba jeśli skończę ten, to kupię ten klasyczny, bo nie ma jakiejś w niej dużej różnicy, a tutaj ta gama kolorystyczna jest średnio moim zdaniem trafiona, a z tego klasycznego mam numerek 2, odcień 2, więc fajny do przetestowania. Bardzo lubię, ja już tak odchodzę od mocno kryjących produktów, lubię, kiedy widać moją skórę, kiedy jest tak lekko, świeżo, zdrowo i przyjemnie. Dosłownie kilka dni temu usłyszałam od osoby, która mnie poznała, że wygląda na 27 lat, więc tak stwierdziłam, 6 lat młodziej niż w rzeczywistości, więc chyba ten makijaż też dodaje mi, nie wiem, czy odejmuje lat, ale też jakby, wiecie, nie postarza mnie, więc nie wiem, ja się dobrze czuję w tym wieku, w jakim jestem. Niestety się mówi, że mam 33 w tym roku, nawet nie mówię 32, tylko już mówię 33, bo lubię to, jak moja skóra wygląda, lubię teraz ten etap w makijażu, w którym jestem, no bo to, co było jeszcze kilka lat temu, to wiadomo. <laughs> Chyba mało komu podoba się to, co robił kiedyś na swojej twarzy, przynajmniej tak mi się wydaje, przynajmniej większość ludzi. Błyszczyk, wyrzuciłam już opakowanie. Na początku nie byłam do niego przekonana, ale teraz po prostu uwielbiam i na pewno kupię więcej odcieni. To jest Estée Lauder z tej serii Pure Color Envy, odcień 450. Może będę Wam... Bardzo ładny zapach. Może będę Wam od razu pokazywała kolory, jeśli jakieś produkty są właśnie z pigmentem, że tak powiem. No tak jak już mówię, te produkty z Guerlain i YSL to Wam pokazywałam w oddzielnym filmie. I proszę bardzo, to jest taki błyszczyk półtransparentny z takim różowym pigmentem, który jest bardziej w takich chłodnych tonach, bym powiedziała. Bardzo ładnie wygląda, taki kolor, na który bym sama nie zwróciła uwagi, bo wpada w trochę takie właśnie też fioletowe tony, ale pan właśnie na wyspie Estée Lauder powiedział, że to jest ich najbardziej kultowy odcień i powiem Wam szczerze, że się nie dziwię. Miałam też problem z bronzerem. Żaliłam Wam się strasznie na Instagramie, że o Jezu, teraz moja ukochana Becca, naprawdę ukochana, kocham tą paletkę, jest przepiękna, ale niestety teraz ten bronzer, który ma w sobie zdecydowanie ciepłe tony, wybija się przy tych włosach trochę na rudo. Nie jest on rudy, w sensie tutaj ten bronzer, ale wiecie, jak ją paletkę pchałam, jak Wam mówiłam, kupujcie, kupujcie, bo jest rewelacyjna i po prostu wiem, że wiele z Was kupiło i kochacie, ale jeśli macie bardziej właśnie chłodne tony we włosach, to nie będzie to aż tak dobrze wyglądało.
Więc zdecydowałam się na Hulę z Benefitu. Ja kupiłam coś z Benefitu. Wiecie, że Benefit, The Balm to są marki Too Faced, które raczej mnie nie ciągną, nie kręcą, ale nie znalazłam nic tak delikatnego w ofercie innych marek. Dziękuję za wszystkie polecenia, które od Was właśnie, że tak powiem, wypłynęły. Na pewno jeszcze będę kupowała kolejne kolory, no bo wiecie, jeden bronzer mieć to trochę nuda, więc kupiłam dosłownie wczoraj właśnie w John Lewis ten bronzer. No to kosztuje w regularnej cenie 26 funtów i to jest kuźwa karton. No nie mogę, sorry, ale no nie mogę po prostu. To lusterko to jest tak małe, że do tego nikt nie jest w stanie zrobić sobie makijażu. Jest pędzelek, który bardzo dużo osób poleca i porównuje do tego pędzelka z Narsa. Nie wiem, ja może go sobie do nosa zostawię, bo tak tutaj krechę robić nie za bardzo. I dzisiaj go mam na twarzy i bardzo mi się podoba, muszę przyznać. Bardzo, bardzo jest delikatny. Ja się bałam, że on na mnie będzie wręcz niewidoczny, bo on ma taki odcień tak naprawdę troszkę ciemniejszego pudru. No zobaczcie, jak on wygląda przy bece. No widać różnicę na pewno. Więc tą paletkę chyba po prostu wywiozę do salonu, żeby dziewczyny po prostu miały przyjemność z używania, a ja będę się tutaj, że tak powiem, posiłkowała tą hulą. Kolor bardzo ładny, ponownie nagram filmik, pokażę, jak wygląda ten kolor, można go stopniować, bardzo delikatnie napigmentowany, czyli taka formuła, jaką ja lubię, ale 26 funtów za karton. Nie kumam. Dobra, więc to są rzeczy, które ja kupiłam w ostatnim czasie. Tak jak mówię, właśnie był listonosz, nie, myślałam, że poda mi po prostu do rąk, wiecie, przesyłkę z Glam Shopu, niestety się nie udało, więc czekam. Tam była informacja, że przewidywany czas chyba dostawy to jest 30. Dzisiaj nie wiem, który jest, 25, 6, jakoś tak. Ale ona była wysłana ponad tydzień temu, no ale dobra. Poczekajmy. Na dobre rzeczy trzeba czekać, jak to mówią. Była u mnie Aga i poprosiłam ją, ponieważ w Nottingham jest Kiko, o zakup chusteczek peelingujących, ponieważ to Wy powiedziałyście mi, że Kiko ma chusteczki, które są identyczne jak te z Sephory. I miałyście rację. Nie wiem, jaka jest regularna cena, chyba coś około 8 funtów, więc tak naprawdę cenowo wychodzą tak samo jak te z Polski, w sensie te z Sephory, z tym, że tutaj jest 20 sztuk, a chyba w tych Sephorowych jest 25, więc tam jest ich więcej. Ale jeśli właśnie, wolniej, ale jeśli nie macie dostępu do Sephory, no to możecie się udać do Kiko. My tych chusteczek używałyśmy. One są troszkę perfumowane, ale ten zapach jest bardzo fajny, bardzo przyjemny. Ja będąc w Polsce, może inaczej, będę polowała gdzieś na tę promocję 3 za 2, żeby zrobić sobie zapas tych chusteczek. Tam jest 6 opakowań, żebym miała. Ale jeśli nie udałoby mi się kupić, zrobić zapasu, no to wiem, że jest Kiko. Dajcie znać tylko, czy na Kiko jest czasem promocja też 3 za 2, no bo wtedy też by się opłacało je kupić bardziej, więc ja je sobie Na razie stawiam w domu, bo jedne mam w salonie, te jeszcze z Sephory, ale właśnie jeśli potrzebujecie coś mocno peelingującego, to jest po prostu bardzo ostry, bardzo mocny peeling w chusteczce, którym tak to możecie wydrapać pory i tutaj nos, że będzie po prostu gładko jak u, nie wiem, u niemowlaka. Dostałam też oczywiście od Agi prezent. Zobaczcie w ogóle na to opakowanie, piękne. No już chyba Wam kolory sugerują, że jest to właśnie Charlotte. Charlotte Tilbury i dostałam tutaj właśnie puder od Agi, Magic Powder, puder pod oczy oraz do całej twarzy, 13 gramów produktu. Ja dostałam odcień 2 Fair to Medium, jest chyba jeszcze transparentny, tylko 3 odcienie są, także <laughs> jak na makijażystkę to trochę słaba gama kolorystyczna, no ale nieważne. Bardzo ładne opakowanie. No nie wiem, mnie takie rzeczy kręcą, mega mi się to podoba, chociaż trochę jak ci. Jest taka seria u Shane'a Dawsona z tymi teoriami spiskowymi, z podobnym okiem. Nie dobra, nieważne, bo ja zawsze mam jakieś dziwne skoki myślowe. Puder przychodzi do nas właśnie zapakowany w takim pudełeczku, gdzie tutaj sobie możemy fajnie wszystko odkręcić. Bardzo delikatny, bardzo fajnie zmielony, już go używałam kilka razy, więc mam swoje pierwsze przemyślenia, ale ponieważ nie chcę Wam zdradzać wszystkich moich, że tak powiem, przemyśleń na temat kosmetyków, które tutaj mam, więc Was podtrzymam trochę w niepewności i na pewno zrobię Wam recenzję. Mam jeszcze do nagrania recenzję pudru, który też dostałam od Agi, to już było kilka miesięcy temu i to jest Laura Mercier Glow. Dobrze mam? To jest ten Glow? Laura Mercier Translucent. Tak, więc mam dwa pudry od Agi. Wróć do pokazania Wam na kanale, więc tych filmików makijażowych będzie dużo. Oj, będzie. Jest materiał do nagrywania. Także kochana, dziękuję Ci bardzo. Od Charlotte by mnie nawet ta konturówka też, nawet by mnie temperówka zadowoliła, bo mam jedną, jest rewelacyjna. I tutaj mam w takim pudełku z Maka prezenty, które dostałam od Kasi i od Justyny. Także te rzeczy troszkę sobie odczekały, odleżały, ale już Wam po kolei pokazuję. Więc dostałam od Kasi kilka prezentów, kilka rzeczy dostałam też w spadku. Dostałam bazę marki Tarte. Jeszcze jej nie testowałam. Z tego co wiem, Kasia zamawiała bazę dla mnie i dla siebie prosto z Ameryki. I jest to ulubiona baza Tati, którą obydwie oglądamy, uwielbiamy. I tutaj mamy 15 ml pojemności, szklane opakowanie, bardzo porządnie wykonane. To jest plastik, ale całkiem taki porządny. No i już trochę tej bazy tutaj ubyło, bo Aga właśnie używała, więc to jest taka baza wypełniająca pory, wygładzająca, coś pewnie a la Tatcha, coś pewnie a la Elf. Elfa testowałam i mi się nie sprawdzi, więc jestem bardzo ciekawa tej bazy.
Na Tarte nigdy jakoś nie zwracam uwagi, co tam jest u nich ciekawego, a Kasia wiem, że ostatnio właśnie dosyć często sprawdza, co oni tam wypuszczają, więc super. Dostałam <laughs> jeszcze, dużo tego jest, dostałam w prezencie od Kasi korektor od Nataszy Denony i to jest ten Transfix Matte Concealer. Ja mam go w odcieniu 3W. Raz go już używałam, więc na pewno za jakiś czas Wam powiem, co o nim myślę, bo to jest bardzo specyficzny produkt. Bardzo ładne, proste opakowanie, trochę mi przypomina, że tak powiem, kształtem Maybelline Fit Me. Odcień jest naprawdę bardzo ładny. Kosztuje z tego, co pamiętam, około 20 paru funtów i Natasza jest dostępna na Cult Beauty, na Feelunique, więc można już bez problemu te produkty w UK kupić. I dostałam też od Kasi zestaw, to są takie miniaturki z Marca Jacobsa i powiem Wam, że jestem absolutnie zakochana. Przepiękne kolory, to jest ta wersja kolorystyczna Sugar High Nude Lip Trio po prostu. I tutaj w środku mamy właśnie trzy miniaturki, mamy konturówkę, pomadkę oraz błyszczyk. Nie potrafię otworzyć. Blond moment. A jeszcze <laughs> chciałam, żeby było ładnie widoczne, wsadziłam do góry nogami, więc żeby to ładnie wyglądało. Przepiękne kolory dla chłodnych typów kolorystycznych. Powiem Wam, że ja właśnie nałożyłam sobie ten zestaw, jak Aga była, i przepięknie to na ustach wygląda, naprawdę bardzo podkreśla urodę. Aga na przykład jest bardzo ciepła, jeśli chodzi o urodę i jej w ogóle te kolory nie pasowały, więc jeśli potrzebujecie czegoś bardziej chłodnego, to serdecznie Wam mogę te kolory polecić. Na pewno zrobię oddzielny film, gdzie Wam pokażę, jak one wyglądają, ale konturówka to jest po prostu coś niesamowitego, z tego względu, że ja sobie zrobiłam swatcha i chodziłam z tym swatchem przez cały dzień. Ta konturówka po prostu zastyga na ustach, jest nie do ruszenia, więc bardzo, bardzo jest trwała, co oczywiście jest dla mnie ogromnym plusem. Dostałam od Kasi dwie odlewki. Tutaj mam odlewkę podkładu właśnie też od Nataszy Denony, a tutaj mam odlewkę z czego? Z L'Oreala, z tego podkładu, co też tak taki bardzo lubi. Nie będę odkręcać ten Infallible chyba. Jeszcze go nie używałam. Nataszę używałam i powiem Wam tak, że kolor za ciemny, ale wiecie, kolor jest kwestią, wiecie, że tak powiem, <laughs> do naprawy, bo można po prostu kupić jaśniejszy. Bardzo ładnie na skórze wygląda, wtapia się ona tak delikatnie, satynowo. Ja użyłam wtedy chyba bardzo delikatnego pudru, bo dosyć szybko zaczął mi się ten podkład wyświecać, ale może kiedyś kupiłabym wersję pełnowymiarową, tylko musiałabym pierw trafić z kolorem. Dostałam od Kasi jeszcze tutaj w spadku dwa produkty. Dostałam rozświetlacz Obsession, aha, to z Revolution chyba, Mega Moon Highlighter i on jest taki trochę właśnie fioletowy, czekajcie, coś mi tutaj lata, więc bardzo, bardzo chłodny i moim zdaniem będzie fajny do dekoltu albo ewentualnie wewnętrzny kącik, bo jest mega chłodny. I dostałam od Kasi w spadku również Anastasia Beverly Hills, of course. I to jest Shadow Stick Foundation i odcień nazywa się Contour. I ja dzisiaj sobie nakładałam właśnie ten produkt w ramach konturowania i to jest właśnie taki idealny odcień. Zobaczcie. Przepiękny, chłodny, idealny do konturowania, nie jest zbyt szary, nie jest zbyt ziemisty, bardzo fajnie się blenduje. Ja się bałam, że on będzie taki właśnie woskowy, tępy i będzie mi zjadał podkład, ale mogłam bez problemu go dokładać, wyblendować produkt i właśnie mam dzisiaj ten zestaw Anastazję i Hule Light na twarzy i wygląda bardzo, myślę, delikatnie, bardzo subtelnie, więc na pewno Wam pokażę w akcji, jak on wygląda. Kasia już mi kiedyś go chciała dawać, ja mówię, nie, nie chcę, mówię, mam jakieś produkty, ale ten jest naprawdę fajny, bo jest gęsty, mocno pigmentowany, ale nie jest taki, nie wiem, nie że kredowy, taki gumowy. Niektóre są takie gumowe a la plastelina. Zobaczcie, jak to się ładnie blenduje i ja dokładałam sobie chyba tak 2-3 razy w jednym miejscu. I na koniec produkty jeszcze, które dostałam od Justyny właśnie w prezencie. Baza P. Louise. Tak zobaczyłam, mówię, what? Odcień 0.5. Jeszcze jej nie testowałam. Co prawda byłyśmy z Kasią na warsztatach u Eweliny Zych, to Ewelina używała trochę tej bazy, ale mieszałyśmy ją z czymś innym, to było już tak dawno i tylko raz, że nawet nie pamiętam. I odcień jest taki bardziej beżowy, taki nudziakowy. Dobra, wygniotłam sobie, tutaj wygniotłam, wycisnęłam odrobinę tej bazy i zobaczcie, jaki tutaj jest pigment. To jest jedna z tych baz, którą raczej nie należy rozsmarowywać, a wklepywać, bo wtedy ona po prostu lepiej wygląda i się na skórze układa, więc pigment jest naprawdę mega. I dostałam jeszcze dwie rzeczy. Dostałam mój absolutnie ulubiony peeling. Peeling, to by zabrzmiało, peeling marki Organic Shop i to jest ten cukrowy, kawowy peeling, który pachnie obłędnie, który ja po prostu uwielbiam. To może nie wygląda zbyt atrakcyjnie. <laughs> Ale rewelacyjne zdzieraki. Moim numerem 1, jeśli oglądaliście jeszcze ulubieńców z marca, to wiecie, że jest to peeling właśnie arbuzowy z marki Mohani. Naprawdę polecam Wam go z całego serca przetestować. A drugie moje ukochane peelingi to są właśnie peelingi cukrowe z Organic Shop. Tanie i naprawdę dobre. Także super, cieszę się, że mam zapas. I dostałam jeszcze tutaj dwie rzeczy. Maseczkę, którą kiedyś bardzo dawno temu miałam. I to jest maseczka z kwasami, o ile dobrze pamiętam, właśnie z Balei, taka 3-minutowa z kwasami właśnie AHA. I może sobie dzisiaj wieczorem jej użyję. Także fajnie, że mogę do niej wrócić. Także Justyna, dziękuję Ci bardzo. I dostałam jeszcze świeczkę. Justyna powiedziała, do salonu Ci ją kupiłam. No to No to do salonu, to wywiozę, no dobra. Piwonie i Linder Blossom. Nie wiem, co to jest Linder. Z Lindt mi się kojarzy z czekoladą, ale pewnie tutaj z boku napiszę, co znaczy się Linder. Więc mamy takie właśnie, o, jeszcze raz może prezentacja. Cyk. Otwieramy. Biała, ładna, prosta świeca, bardzo elegancka, z jednym knotem i pachnie tak troszkę cukierkowo, trochę takimi właśnie delikatnymi kwiatami. 35 godzin widzę czas palenia. Co ja powiedziałam? Piwonie, tak? Piwonie i coś jeszcze. Ale ładny, delikatny, bardzo ładny, delikatny zapach. Ja od dawna mam ochotę na świeczkę z Jo Malone, na gruszkę z frezą, ale jakoś za każdym razem, kiedy jestem już tam w butiku, to nie mogę się przemóc, żeby wydać tyle na świeczkę, chociaż jest to mój absolutnie ulubiony zapach. Kochani, tyle! Wow, ten film był bardzo długi, ale tak jak już powiedziałam Wam, nadchodzą kolejne filmiki również z nowościami, więc to wszystko, co Wam dzisiaj pokazałam, będzie za jakiś czas na kanale, będzie testowane, pokazywane, także nie mogę się już doczekać, a Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz powiem, proszę o kciuka w górę, o subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie i widzimy się w kolejnym filmiku, także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.